Dzień dobry, kochani. E, nawet nie wiecie, ile razy zmieniły nam się dzisiaj plany z samego rana.
Dzień dobry, witam, witam. <laughs> Jestem ja też.
<laughs> Tak, ja wiem, że ty też jesteś. Myślałam, że się odezwiesz trochę później, dasz mi dokończyć zdanie. Ale już się zaczęłam przyzwyczajać, słuchajcie, że, um, że wtrynia mi się, jak mówię. W każdym razie, pierwsze podejście miało być takie, że mieliśmy jechać na fajną wycieczkę razem ze znajomymi. Niestety okazało się, że z samego rana, słuchajcie, tak lało, że musieliśmy wszystko praktycznie przesunąć w czasie i stwierdziliśmy, że pojedziemy wszyscy razem na Stare Miasto. Ale Max mówi, chodź, pojedziemy jeszcze na chwilę do Biedronki, podjedziemy załatwić parę spraw i tak zrobiła się godzina dwunasta. Zadzwoniliśmy do znajomych, a oni stwierdzili, że wolą jechać na basen. Także jedziemy na Starówkę sami.
Tak, idziemy, idziemy, idziemy na starówkę, na spacer.
Tak. Odwozimy, czekamy teraz właśnie na znajomych, którzy drugim samochodem
Ci mangiamo qualcosa a Stare Miasto.
którzy drugim samochodem e, jadą na basen, a zawozimy ich na Warszawiankę, czyli na jeden z największych tutaj basenów, e, basen olimpijski. E, są z córką, więc chcą, żeby ona też trochę skorzystała z tego, że ma wakacje. E, my już niestety nie jesteśmy przygotowani na to, żeby jechać jednak na basen, więc my jedziemy sobie na Starówkę i tam pójdziemy na obiad, ale właśnie zanim pojedziemy na Starówkę, zawieziemy znajomych właśnie tam na Warszawiankę. No i słuchajcie, takie plany na dzisiejszy dzień, ale muszę wam też zdradzić, że tak na dobrą sprawę nie miałam dzisiaj nagrywać i Max mówi do mnie, nagrywasz dzisiaj vlog? Nagrywasz dzisiaj vlog?
Esatto, no?
No,
Robimy vlog dzisiaj.
no, czyli nagrywamy dzisiaj vlog i życzymy wam miłego oglądania jak zawsze.
Robimy vlog, idziemy spacer, andiamo a mangiare e wszystko będzie dobrze.
Every day is snowing. Since I was told that you don't want me, but baby, you're just cold and you know I try to hold on to it. There's no you. I can't stand up, 'cause I'm not a kind of girl who paints your perfect world. Can't push that up. We're not living in a frame, and this ain't just a game. I feel your heartbeat, I know you're concrete.
You taste bittersweet, I know you're concrete. Running round in circles, always stuck in the same rooms and places. Like swimming underwater, but you control my heart with spells. So I can't stand up, 'cause I'm not a kind of girl who paints your perfect world.
Słuchajcie, zatrzymaliśmy się w Bazyliszku. My tę restaurację już znamy. Kiedyś jedliśmy tutaj bardzo dobrą kaczkę. A teraz nie wiem, co będziemy zamawiać. Max się zastanawia, zobaczcie. O! <laughs> Dzisiaj podobno jest też jakaś oferta dnia na mule, ale myślę, że wybierzemy coś z karty i zaraz pokażemy wam, co zdecydowaliśmy. Massimo, zjesz całą tą golonkę?
Tak, ma nie widzi się taki dobra golonka.
Co, mała?
Nie.
A nie podoba ci się? Jakaś dzisiaj...
C'ha una, c'ha una brutta faccia.
A musisz spróbować. No dawaj.
Dziękuję.
A słuchajcie, ja sobie wzięłam e, kurczaka z ryżem w sosie szpinakowym. Zaraz będziemy próbować. Massimo, buon appetito.
Grazie.
Massimo, czy ty możesz przestać dokarmiać zwierzęta?
Venezia, Venezia.
W Wenecji jesteś? No patrzcie na niego.
Set up. We're not living in a frame, and this ain't just a game. I feel your heartbeat, I know you're concrete. You taste bittersweet, I know you're
Jesteśmy już całą ekipą, my i nasi znajomi. I słuchajcie, wybieramy się teraz na taras widokowy w Pałacu Kultury. Zobaczcie. Tu, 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 tu. Także zaraz zobaczycie piękny widok na całą Warszawę. Zabieramy was ze sobą. Kto jeszcze nie był, ten ma okazję właśnie teraz.
You better listen up, listen up. There's not a thing that I can get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I want to do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever Need I, need I. All I ever need is here with you. Babe, there is this place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you? Babe, there is this place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna
Ci dà sto palazzone.
Kochanie, gdzie jest nasze mieszkanie? Szukaj naszego bloku, nasz blok.
Poczekaj, poczekaj, momento.
No ja już widzę.
Ja też, tam jest.
Tam, gdzie jest ten pomarańczowy, tak?
Prosto, prosto, tak, tak.
No.
O là, vieni a vedere, vieni.
Ci, si vede, si vede.
Dove sta quel palazzo arancione, lo vedi là? Arredo, va.
you. Oh, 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 I can't get enough, get enough. Don't ever let me be away from you. I'm gonna hold you tight, hold you tight. How can I tell you what I want to do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I
Ma sei? Che mi sono quattro tu, tu.
Słuchajcie, tam przed nami, o tutaj, zaraz zrobię zbliżenie, jest stare miasto.
Ecco qua, tu sei, oh, ti seguo sempre dappertutto, Budapest. E qua?
O, widzicie? Przepięknie to wygląda.
La città proprio Ungheria e Budapest.
Massimo, ti piace?
Bello, eh?
Ma vedi Wisła?
Lo, lo vedo, lo vedo il fiume, Wisła.
Mhm.
Wisła, Wisła.
Wisła.
need, I, need I. All I ever need is here with you. Babe, there is this place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you? Babe, there is this place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you?
You can buy your way into my heart. You don't see that I just want you. You give me things, but I don't care. Oh, babe, there is this place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you? Babe, there is this place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I just wanna be with you?
Mam nadzieję, że widok Wam się podobał na Warszawę. E, mogliście troszeczkę zobaczyć, jak to wszystko wygląda z trzydziestego piętra Pałacu Kultury. A teraz słuchajcie, wybieramy się e, coś zjeść. Jedziemy na nocny market. Vuoi venire qua?
Ciao.
<laughs> Słuchajcie, Luana chciała wam, e, was pozdrowić wszystkich cieplutko, tak? I idziemy teraz do samochodu, zbieramy się wszyscy i jedziemy coś zjeść. Andiamo a mangiare?
Sì.
Sì.
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop.
Zgubiliśmy znajomych, nie wiem, czy będzie nas słychać teraz, bo jest dość głośna muzyka dzisiaj. Ale słuchajcie, Massimo wziął sobie paellę,
Paiella, paiella.
paellę i kalmary. A ja czekam na swojego burgera.
Scusami, eh, ma ormai
Przyszły nasze zguby i nasze burgery.
non ti sto praticando più, mi sono dimenticato.
I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby.
Kochani, nie polecam wam tego miejsca, bo jak tutaj przyjedziecie, to będziecie chcieli wypróbować wszystko. Jest naprawdę wybór ogromny, ludzi mnóstwo, a jedzonko takie. My już się teraz zbieramy do domku, jedziemy odwieźć ekipę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i oczywiście zapraszam do kolejnych filmików. Trzymajcie się cieplutko. Pa!
Turn it up, turn it up. Turn it up, turn it up. Turn it up, turn it up. Turn it up, turn it up.